Smak w nowych butelkach.
Ochrona U V nowej generacji. Nasza zaawansowana technologia Citracel Protect tworzy dodatkową barierę ochronną głęboko wewnątrz skóry. Nowość Nivea Sun Protect and Moisture. Skóra dla radości ze słońca. Nivea dla skóry. Nivea Sun. Marka numer jeden na świecie. Teraz w najlepszych cenach w sezonie.
Wakacje. Co? Pojechałoby się?
Gdziekolwiek.
Po słońce. W Velobanku możesz mieć pożyczkę gotówkową na co tylko chcesz. R R S O dziewięć i dziewięć dziesiątych procent. Pierwsza rata nawet za trzy miesiące. Velobank.
Wygodniej się nie da.
Realizuj swoje letnie plany i marzenia. W Jula znajdziesz produkty do domu, ogrodu i wypoczynku w niskich cenach. Teraz nic cię nie powstrzyma.
Wakacyjny relaks? A masz jak zapłacić?
Mam. mBank.
Płać pierścieniem płatniczym Mastercard stylowo i wygodnie. Otwórz promocyjne konto w mBanku z pierścieniem płatniczym.
Mija dwudziesta.
A ja znów jak wół po godzinach.
No to złap lepszą pracę zarobi.
O, to wygląda na wypas.
No i teraz jest byczo.
Pracuj kropka p l. Sprawdź, czy nie szukasz.
Byku.
Mam nadzieję, że...